Potrzebujecie coinsów? Zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, możecie płacić przelewem, PaySafeCardem oraz S M S-em, czyli wszystkim. Z kodem rabatowym KUBA otrzymasz pięć procent więcej. Link do strony znajduje się w opisie. Cześć, ja jestem Kuba, dzisiaj pokażę wam największe upgrade'y w FIFA dwadzieścia i mam dla was wyzwanie, jeżeli w ciągu godziny od dodania tego filmu bijecie dwieście łapek w górę, to już to pojawi się kolejny odcinek oraz przypominam, że o sześćset łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każde dziewięćdziesiąt łapek w górę dodatkowy odcinek w kolejnym odcinku. Tutaj macie pokazane ostatnie pięć osób, które zostawiły suba na moim kanale, które pozdrawiam, a jeżeli chcecie pojawić się na kolejnym odcinku, to koniecznie zostawcie subskrypcję. A teraz nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A pierwszym zawodnikiem jest De Jong. Holender ma za sobą najlepszy sezon w karierze, wraz z klubem wygrał on Ligę Holenderską oraz doszedł aż do półfinału Ligi Mistrzów. I można powiedzieć, że to właśnie on w dużym stopniu przyczynił się do aż tak wielkiego sukcesu całej drużyny. Od następnego sezonu zawodnik ten będzie rozgrywał już mecze w F C Barcelonie i na sto procent będzie miał teraz o wiele większe pole do popisu. Wracając jeszcze do poprzedniego sezonu, to Holender rozegrał pięćdziesiąt dwa mecze, w których zdobył cztery bramki oraz cztery asysty. Nie jest to jakiś bardzo dobry wynik, ponieważ De Jong nie jest zawodnikiem, który często asystuje oraz strzela. Myślę, że De Jong w następnym FIFA dostanie upgrade'a o dwa i wtedy jego overall będzie wynosił osiemdziesiąt cztery i jego karta będzie wyglądała bardzo ciekawie. Nie będzie to jakaś najdroższa karta, ale pewnie karty specjalne tego zawodnika będą robiły dużą różnicę w FIFA dwadzieścia. Następnym piłkarzem jest kolejny zawodnik związany z Ajaxem Amsterdam, a jest nim Tadic. Serb w tym sezonie rozegrał pięćdziesiąt sześć meczów, w których strzelił trzydzieści osiem bramek oraz zanotował dwadzieścia cztery asysty, co także jest świetnym wynikiem. I właśnie te statystyki w dużym stopniu pomogły Ajaxowi w osiągnięciu tak znakomitego wyniku w tym sezonie. Można powiedzieć, że jest on dużym zaskoczeniem tego sezonu. Piłkarz ten wcześniej grał w lidze angielskiej, gdzie nie był jakimś wybitnym zawodnikiem, lecz transfer do ligi holenderskiej odmienił jego sytuację o sto osiemdziesiąt stopni. Według mnie Tadic w następnej FIFA dostanie upgrade o cztery i jego karta będzie wyglądała o niebo lepiej. A patrząc po jego statystykach można wywnioskować nawet to, że będzie on dosyć grywalny, przynajmniej na pierwsze miesiące gry. A wy napiszcie w komentarzu, czy według was Tadic dostanie tak dużego upgrade'a w następnej FIFA oraz napiszcie, jak oceniacie jego zeszły sezon. I kolejnym piłkarzem w dzisiejszym odcinku jest Kean. Jest to także duże zaskoczenie w tym sezonie. Włoch był raczej zawodnikiem, który nie grał często w meczach, lecz w pewnym momencie tego sezonu udowodnił to, że ma on bardzo duży potencjał. Rozegrał on w tym sezonie siedemnaście meczów, w których zdobył siedem bramek oraz zanotował jedną asystę. Jest to raczej pewne, że w następnym sezonie będzie on częściej grał, ponieważ jak to mówiłem, ma on wielki potencjał i ma on papiery na zostanie w przyszłości jednym z najlepszych napastników na świecie. Według mnie Włoch dostanie wielkiego upgrade'a w następnej FIFA, bo aż o siedem i jego karta ze srebrnej karty zmieni się na złotą, świecącą kartę. Statystyki na karcie będą wyglądały bardzo ciekawie i pewnie dużo osób będzie używało go w swoich starterach w FIFA dwadzieścia. A wy napiszcie na dole w komentarzu, czy według was zasługuje on na taki upgrade. Następnym zawodnikiem jest João Felix, który ma za sobą wyśmienity sezon. Młody Portugalczyk w tym sezonie rozegrał czterdzieści trzy mecze, w których strzelił dwadzieścia bramek oraz zaliczył w nich jedenaście asyst. Ma on dopiero dziewiętnaście lat, a już rozgrywa bardzo dobre mecze i ma on za sobą wyśmienity zeszły sezon. I właśnie jego bramki oraz asysty bardzo pomogły jego obecnemu klubowi w wygraniu Mistrzostwa Krajowego. Bardzo prawdopodobne, że Felix w tym okienku transferowym zmieni swój klub na inny i pójdzie on Do ligi angielskiej, ale dzisiaj oczywiście nie o tym. Według mnie Portugalczyk w następnej FIFA dostanie upgrade'a o osiem, wtedy jego overall będzie wynosił siedemdziesiąt siedem i jego karta zmieni się ze srebrnej na złotą kartę. Tak samo jak w przypadku poprzedniego zawodnika, karta tego piłkarza będzie wyglądała o wiele lepiej i bardzo możliwe, że będzie to także doskonała karta na początek FIFA. A co wy sądzicie o tym piłkarzu? Napiszcie w komentarzu. Ostatnim już zawodnikiem w dzisiejszym odcinku jest nasz rodak, czyli Krzysztof Piątek. Polak ma za sobą wyśmienity sezon i udowodnił, że nie przypadkiem gra w takim legendarnym klubie, jakim jest A C Milan. Piłkarz ten w tym sezonie w czterdziestu dwóch meczach zdobył trzydzieści bramek oraz zanotował dwie asysty. Jest to świetny wynik, patrząc na to, że jeszcze rok temu Piątek grał w Ekstraklasie, która jest kilka poziomów niżej od Ligi Włoskiej. Teraz dużo mówi się nawet o tym, że takie kluby jak Real Madryt czy F C Barcelona chciałyby zakupić Polaka do swojego klubu, ale są to bardzo małe szanse. A zarazem wątpię, że Piątek byłby w tych klubach głównym napastnikiem, lecz jak wiemy, zawodnik ten jest nieobliczalny w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Według mnie dostanie on w następnej FIFA upgrade'a o siedem i jego overall będzie wynosił osiemdziesiąt trzy i jego statystyki będą wyglądały o niebo lepiej niż w FIFA dziewiętnaście. I także Piątek powinien dostać trzy gwiazdki słabszej nogi w następnej FIFA. A wy napiszcie w komentarzu, czy według was Piątek dostanie tak dużego upgrade'a i czy według was utrzyma swoją aktualną formę w następnym sezonie. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Przypominam, że o sześćset łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każdy dziewięćdziesiąt łapek w górę dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku. Napiszcie w komentarzu, jakiego zawodnika wam brakowało w dzisiejszym odcinku, którego będę mógł dodać do kolejnego odcinka z tej serii. A teraz nie przedłużam, dziękuję wam za oglądanie jeszcze raz, cześć!